Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam nowości w Minecraft. Pierwszą rzeczą jest lama. Trochę zmieniona, ale można ją ujeździć i zakładać na nią dywan. Okej, drugą rzeczą jest shalker box. I to, to jest epickie. Po pierwsze, dodał dodany blok betonu i proszek betonowy i ładniej wygląda wełna. I dodano też terakotę. Ale najlepsze są te łóżka. One są epickie. Patrzcie, jeszcze można na nich skakać. Można na nich skakać jak na tych, yy, na slajma. Na slajma. Okej, teraz wam pokażę negatywne moby, które dodano na Pocket Edition. Pierwszym jest Wex. To taki mały duszek z mieczem. Oczywiście on jest zły. Drugie to przywoływacz. To jest ten zły czarodziej z Willi.
Da, nie da, to co? Jak?
A trzecim mobem jest
Ja ci załatwię godzin odpiszę i z tego urlopu i No.
obrońca. Jakiś obrońca.
Do lata, tak.
Ale dodano też
No, to siła Jeszcze ty, jeszcze on będzie się kurde przejmował tym, że nie walczy.
totem nieśmiertelności.
Ja bym sama to pierwszy ja i poszła, nie daję rady i tyle.
Lamy. Lamy takie. Pokażę wam coś. Patrzcie, on czaruje na owce. Pokazuje, a potem nie. Dobra, ja się z wami żegnam. Jak widzicie, fajnie Minecraft. Bardzo ładnie. Dobra, ja się z wami żegnam, pa.